And the bass keeps running, running, and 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 running, running, and.
In this context, there's no disrespect, so when I bust my rhyme, you break your necks. We got 5 minutes for us to disconnect from all intellect and let the rhythm affect. To lose the energy.
Yo, siemaneczko, z tej strony Buby 13 z tej strony i nagrywamy kolejny odcinek z serii Grand Theft Auto San Andreas. To jest trzeci odcinek z misją ze Sweetem. No i zaczynamy oczywiście. Podobno to jest misja z tym graffiti, co trzeba jeździć i no zobaczycie w ogóle sami. Znakowanie terenu. Dobra, to już możemy ominąć. Dostaliśmy farbę od Sweeta, czyli że będziemy znakować własny teren. Radio można w ogóle wyłączyć, bo mi to nie w ogóle będzie teraz potrzebne. Będziemy gadać. Jesteśmy bracia CJ. Sorki za te małe lagi, ale to po prostu mi się tak robi w grze, bo za duże ciśnienie. <laughs> Znaczy, nie za duże ciśnienie, tylko nieraz są mocne efekty specjalne. Znakowanie terenu, oczywiście wiecie, o co chodzi. Będziemy tutaj przed ballasami pokazywać, że wrócił Karl. No i zaczynamy. Muszę zamalować takie dwa. Siema, tu nie ma policji, nie. Farba jest fajna, bo można łatwo zabić człowieka, patrzcie. Tylko się psika. I już cię nie ma. Ty babo. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy stąd. Jedziemy z tej dziczy. Teraz jedziemy na najsłynniejsze terytorium świata. No je. Jedziemy do Ballas. A tak, w ogóle nie mówiłem wam, co z tymi gangami. No Ballasi to są oczywiście tacy fajni, takie ziomy, które chodzą i próbują nas zabić. No gdzie się pchasz? Pierwszeństwo mam, kolo. Ty mi wóz zniszczyłeś, ja ci zaraz dam. O, patrzcie, jeszcze ja w ogóle dobijam ten samochód. Jestem dobry kierowca.
Dobra, jedziemy. Ty ballasie. Ups. Patrzcie. To co za w ogóle za budynek ładny. Ups. Sama, dobra, jedziemy. Dobra, LX Give to jest kod, który wam podam. Bo musimy porozstrzelać ci fioletowo, to członkowie gangu Ballas, twoi zaprzysiężeni wrogowie. Naciśnij, aby... A po co pryskać? Dobra. Robimy po swojemu tą pracę. Udaj się w stronę ikonki na radarze, aby znaleźć kolejnego taga. Dobra, idziemy. Siema, ty głupi Big Smoku. Ty grubasie. Nie, pierwszeństwo mam. Stań przede mną. No i shift, no to będziemy skakać. Tak, ten impuls trójkątny to oczywiście, aby się wspiąć na ścianę. Bam. Dobra, zwijamy się na swoją dzielnicę Grove. No, ja to najlepsze stoję z Uzi w ogóle. Mam 200 zł. Patrz, o, statystyki. Szacunek, wytrzymałość, muskulatura, tłuszcz, atrakcyjność. W domu mamy CJ'a na Grove Street, dostępny zaraz farba w sprayu. Zamilcz, kobieto. Milcz, jak do mnie mówisz. A pal się, kobieto. A, jaram się. Amen. Oho.
Grozisz mi, gościu? Zobaczymy na końcu gry, jak wrócę do Los Santos. Czy będziesz taki mądry? Będziesz śpiewał, odstrzelam ci głowę w którymś tam odcinku. Oj, zobaczymy jeszcze gostek. Będziesz błagał mnie na kolanach. To jest. Ej, czemu ja mam zapis tam, jak ja zapisywałem to tutaj? Co się dzieje? Tak. Dzisiaj wam nie będę dzień CJ'a pokazywał, bo mi się nie chce już. Więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to no, co mam mówić? Zostaw łapkę w górę, jak się podobało. Jak podoba się kanał, to zasubuj. No i zostaw jakiś komentarz, jeżeli będziesz chciał, żebym pokazał jakąś fajną gierkę. To na pewno się pojawi. To dzięki, narazka, nara.